Witajcie, ja jestem Julka. To jest mój drugi odcinek na tym kanale. Nagrywam go bez mojego brata. Nagrywam go sama. Razem ze mną jest moja kotka Lulu. Ona ma tak na imię. To jest wcześna. Ja wam powiem, jak to z nią było. Ona urodziła się wcześniej, tak jak mówiłam. Wcześniej się urodziła. To jest taka moja mała kruszynka. Ona jest taka słodziutka, ona przychodzi. Chce się spać, chce głaskać się, chce się przytulać. Takie różne rzeczy. Jak widzicie, tu jest jej ogonek ładny, czarny. Najpierw ona się urodziła drugiego dnia w wakacje. No wiecie, jak jest pierwszy i drugi. A sorry za to, ale mnie udrapała. Przepraszam. Nagrywam się? Tak, nagrywa się. Aha. Dobrze. Oglądajcie, jak ładnie wyglądam. Teraz to zachodzi taki... Już teraz jest późno. No. Troszkę się robi ciemno. Dla mnie to wszystko to wygląda czerwono, pomarańczowo, niebiesko. Koty niektóre tak mają, że nie widzą tak wszystkiego jak ludzie, że kolorowo. Tylko niektóre koty widzą świat z ciepłych barw i zimnych barw. Aha, dziękuję za ten małą opowiastkę o kotkach. Sama jestem kotkiem, to nic się nie nazywa. Ja idę tam zobaczyć. Dobra, idź sobie. A tylko ci na coś powiesz? Jestem zajęta, myję się. To ja tak mówię tam. Wydurniam się. Moje koty są bardzo, bardzo energiczne. Czasami lubię podokuczać. Też jest taki jeden kocur, który ma na imię Łatek. On czasami tu do nas przychodzi. Ja go tak nazwałam, że przyjaźniłam się już z nim. Choć to było ciężko. Drapał mnie troszkę, no to nic.
Koty nie są aż tak złe, tylko one się po prostu boją. Ich nie można tak bić pasem, kablem. Robić im krzywdę nie wolno, ale w niektórych krajach to te koty po prostu trzymają w ciasnych klatkach i ich smażą. Smażą, a ludzie potem te mięso z kota zjadają. Więc lepiej tak nie róbcie. Ja wam coś powiem. Krótka rada. Jak macie jakieś zwierzę, dbajcie o nie i nie pozwólcie, żeby ktoś zrobił im krzywdę. No bo inaczej koniec. Rodzice mogą powiedzieć, że nie kupią więcej, albo na przykład ty czy ona znajdzie kota, a nie będzie mogła z nim być, bo rodzice się na to nie zgodzą. Tak, prawda, Lu? Prawda. A czemu ty cały czas tu do mnie przychodzisz? No bo lubię tu. Dobra. Tym małym akcentem kończymy ten film. Więc na razie zostaw subika, dzwoneczek i łapkę do góry. Tak, więc na razie. Cześć.